Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z serii Rozwoju Gospodarstwa. W dzisiejszym odcinku skosimy sobie jęczmień z naszego pola nowego, który niedawno zakupiliśmy. Właśnie to jest to pole. O właśnie tam pod górą. Dzisiaj właśnie przyszedł czas na skoszenie tego jęczmienia. Ja na wstępie zapraszam was do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów oraz zostawienia łapeczki w górę. No i bez przedłużania lecimy z odcinkiem. Odpalimy sobie kombajn. Jak widzicie, jak możecie już zauważyć, właśnie zakupiłem sobie właśnie ten wózek na header. Bo jak widzicie, ten header jest bardzo duży i z transportem właśnie, z przejazdem na inne pola jest po prostu problem z tym. No i stwierdziłem, że właśnie zakupię ten wózek. Teraz sobie podepniemy. Możemy cisnąć właśnie ze żniwami tego naszego nowego pola. Dobra. Ja sobie tak sobie rozłożymy header, bo też widać, że się coś tutaj rozkłada. Obniżymy i odpalamy i ciśniemy. Czemu to się nie kosi tutaj? Bo krzywo widocznie. Tylko tak, bierzemy właśnie na słomę, no bo jest zapotrzebowanie na słomę i dlatego właśnie jęczmień idzie na słomę. Napiszcie komentarz hashtag jęczmień, a przypnę wam serduszko. Wbijajcie także na kanał Adamix555. Również zapraszam na mojego Instagrama, na którym właśnie też będą właśnie konkursy różne, więc warto, żebyście obserwowali, no bo bez Instagrama no to praktycznie nic nie zdobędziecie. To jest tylko, w zasadzie trzeba założyć konto, no i używać. W dzisiejszym odcinku pewnie, jak się uda, to myślę, że to pole powinniśmy skończyć, bo jak widzicie jest niewielkie. Header mamy bardzo szeroki. Nie wiem ile to jest metrów, ale coś koło 20 będzie pewnie.
Tu się coś właśnie nie kosi, nie wiem czemu. Ja chyba, że ja już chyba wiem, dlaczego to się nie kosi, wiecie? Bo tutaj jest po prostu zrobiony taki błąd, że to nie jest po prostu nasz teren i mi to nie przyjmuje. A chociaż, nie wiem. To mi przyjmuje, a tam nie. To nie wiem, to są jakieś błędy. Nie wiem już o co tu chodzi naprawdę. A jak widzicie, klasik właśnie fajny, tu już schodzi kolor, farba schodzi, trzeba będzie oddać do naprawy. Jak widzicie, no nie wiem, tutaj właśnie ten wskaźnik stanu pracy, stanu zdrowotności maszyny, jak to tak powiem, jak no to nie jest tragicznie. Jak no tutaj właśnie widać jakieś już zniszczenia na kolorze, no to jest tylko... To nie są sprawy pod maską, jak się tam mówi. Sprawy tylko wyglądowe. Pewnie w kolejnych odcinkach zobaczycie właśnie także prasowanie tego. Będzie także nowy nabytek. Nie będę wam zdradzał na razie nic na ten temat. Po prostu jak odcinek będzie, to się dowiecie wszystkiego. Widzicie, fotel pasażera jest. Jakiegoś mijaka nie zrobiliśmy, nie. Wszystko ładnie idzie. Się kurzy jak nie wiadomo z czego. No i nie wiem właśnie, czy zdążymy. Bo nie by było. Właśnie napiszcie w komentarzu, czy wolicie właśnie oglądać filmy z takiej kamery jak teraz, czy z takiej kamery, no. Bo dla mnie jest oczywiście łatwiej z takiej. A wiadomo, że realnie jest z takiej kamery. Więc mogę grać trochę z takiej, trochę z takiej. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, z jakiej kamery właśnie wolicie.
Właśnie, muszę sobie jeszcze jakąś fotkę na miniaturkę zrobić jakąś. Jak sami widzicie, no. Jakąś taką sobie damy. Walniemy fotkę. Albo taką. Żeby potem mieć właśnie z czego tą miniaturkę zrobić. Odcinek jeszcze się praktycznie nie kończy. Jeszcze zostały dobre 3 minuty odcinka, jak widzę. Akurat będzie pełny zbiornik prawie, chociaż 99. Mamy stówkę. Zgasimy sobie go. Właśnie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie suba. Zostawcie pod tym filmem 20 łapek w górę, będzie mi bardzo miło. Napiszcie komentarz właśnie hashtag jęczmień, a przypnę wam serduszko. No i co by było? To by było tyle w dzisiejszym odcinku. Ja już się z wami żegnam. Do następnego i nara.